Przypadł mi w udziale zaszczyt i przyjemność prowadzenia tej uroczystości. I teraz proszę o zabranie głosu pana dziekana Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego, profesora Krzysztofa Rączkę.
Szanowny Panie Rektorze, Szanowni Państwo, jest mi niezwykle miło powitać Państwa na tej wspaniałej, jedynej w swoim rodzaju uroczystości. Pan profesor Tadeusz Ereciński należy do najwybitniejszych przedstawicieli naszego wydziału. Trudno jest przecenić zasługi i dla wydziału, dla jego rozwoju, i dla rozwoju nauki. Pan profesor nie tylko jakby zajmował się badaniami, ale także i działał organizacyjnie na rzecz uniwersytetu. W latach 87-90 był prodziekanem naszego wydziału, a od 97 roku pełni nieprzerwanie funkcję najpierw kierownika zakładu postępowania cywilnego, a później i teraz kierownika katedry. Pan profesor jest świetnym dydaktykiem, wychowawcą wielu pokoleń młodych prawników, ale nie tylko magistrów, także doktorów, doktorów habilitowanych i profesorów tytularnych. W tym momencie już nie zostaje mi nic innego, jak życzyć panu profesorowi 100 lat, albo nawet nie ograniczajmy woli Boga, niech to będzie i ponad 100 lat. Panie profesorze, drogi Tadeuszu, wszystkiego najlepszego.
Szanowny panie profesorze, drogi jubilacie, szanowni państwo. Profesor i sędzia Tadeusz Ereciński jest uczonym o światowym formacie, najwyższych walorach naukowych i osobistych, z zaangażowaniem pełniącym służbę publiczną, mającym największy wpływ na rozwój współczesnej procesualistyki cywilnej w Polsce. Jednak każdy, kto zetknął się z profesorem, jego przyjaciele, uczniowie, współpracownicy, może w nim dostrzec nie tylko wybitnego naukowca i znakomitego sędziego, ale również, a może przede wszystkim, wspaniałego człowieka.
Zawsze służy radą i pomocą. Wspiera i pokazuje, jak realizować plany i zamierzenia. Jako jeden z jego wychowanków mogę powiedzieć, że jestem dumny z takiego mistrza. Prawdziwym szczęściem jest to, że mogłem, tak jak inni koledzy, kształcić się pod kierunkiem człowieka tak otwartego i przyjaznego. Wyrazem uznania dla pańskiego dorobku oraz dla pana jako człowieka uczonego i sędziego niech będzie ta księga pamiątkowa, do której złożyli swe serdeczne dary pańscy liczni przyjaciele, koledzy, współpracownicy i uczniowie. W tej księdze, jak w pańskiej działalności zawodowej, teoria spotkała się z praktyką i osiągnęła twórczą harmonię. Aurea praxis, aurea teoria, panie profesorze. Aurea praxis, aurea teoria, szanowni państwo.
Panie profesorze, szanowni państwo, ja zabieram głos w imieniu jej magnificencji rektor Uniwersytetu Warszawskiego pani profesor Katarzyny Chałasińskiej-Macukow. Zanim oddam panu profesorowi list gratulacyjny z przekazaniem życzeń i gratulacji pani rektor i za jej pośrednictwem także całego naszego środowiska akademickiego, chciałem także swoje własne życzenia przekazać Tadeuszu. Pan dziekan mówił o tym, że jak zobaczył, że to jest jubileusz 65-lecia, to był zdziwiony, biorąc pod uwagę wiek. Ja zresztą też jestem zdziwiony, ale jak spojrzałem na listę publikacji i innych osiągnięć, a także jak dzisiaj wysłuchałem laudacji, z której wynika, jak masz na koncie wiele osiągnięć, to w związku z tym chciałem ci złożyć podwójne życzenia. Po pierwsze, żebyś nadal tak wyglądał, a po drugie, żeby ta lista publikacji tych osiągnięć nadal się powiększała przez wiele, wiele lat. A tak poza tym życzę ci wszystkiego najlepszego w życiu prywatnym.
Szanowny i drogi jubilacie, szanowni Państwo, szczególną cechą wyróżniającą Tadeusza z grona sędziów i naukowców jest jego wszechstronność i zaangażowanie. Jest skromnym, ciepłym, życzliwym, towarzyskim i zawsze w pełnym optymizmu kolegą. Chciałbym mu podziękować w imieniu i swoim, i sędziów Izby, którą kieruję, a także sądzę, że i pozostałych izb. Działalność bowiem naszego dzisiejszego jubilata Wyraża się między innymi w jego życzliwości i przyjaznym stosunku do sędziów nie tylko Izby Cywilnej, ale także sędziów Izby Pracy, Ubezpieczeń Społecznych i Spraw Publicznych. Na zakończenie składam Ci, Tadeuszu, najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności. Życzę Ci też dużo sił, bo między innymi dlatego, że jestem przekonany, iż tak jak dotychczas te siły głównie spożytkujesz dla rozwoju nauki i judykatury.
Szanowny panie profesorze, dostojny jubilacie, panie rektorze, panie dziekanie, szanowni państwo. Przypadł mi w udziale ogromny zaszczyt przeczytania listu od jednego ze współorganizatorów dzisiejszej wspaniałej uroczystości, czyli ministra sprawiedliwości. I to ten zaszczyt spotyka mnie w dniu szczególnym, ponieważ jest to dzień zmiany na stanowisku ministra sprawiedliwości. Od niespełna 3 godzin mamy nowego ministra, ale pozwolę sobie przeczytać list od ministra Krzysztofa Kwiatkowskiego, który dzisiaj zakończył swoją misję pełnienia tej funkcji ministra sprawiedliwości. List jest podpisany 16 listopada, by nie było żadnych wątpliwości kompetencyjnych. Dzisiejsza uroczystość to szczególny wyraz uznania i podziękowania za nieoceniony wkład w rozwój prawodawstwa i w rozwój przede wszystkim procedury cywilnej w Polsce. Korzystając ze sposobności, chcę podziękować panu za współpracę z Ministerstwem Sprawiedliwości i mam nadzieję, że wciąż będzie ona trwała i będzie równie owocna jak dotychczas. Wyrażając uznanie dla pańskiej drogi życiowej oraz znakomitych osiągnięć zawodowych, życzę panu profesorowi wielu dalszych owocnych lat pracy i wszelkiej osobistej pomyślności. Z wyrazami najwyższego szacunku i uznania Krzysztof Kwiatkowski, minister sprawiedliwości do dnia dzisiejszego. Szanowny panie profesorze, szanowni państwo, jestem zaszczycony, że mogę tutaj dzisiaj uczestniczyć w tej wspaniałej uroczystości. Bardzo dziękuję, serdecznie gratuluję i życzę wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję.
W imieniu wydawnictwa LexisNexis, szczególnie jego redakcji książkowej oraz moim osobistym, gorąco dziękuję za życzliwe słowa, za udzielanie nam wskazówek, porad, wreszcie za poczucie humoru oraz wyrozumiałość, które wykazywał Pan w ciągu przeszło 20-letniej współpracy z nami, a które pozwoliła Panu wybaczać nam czasem niezdarności, błędy i potknięcia.
Jest pan, panie profesorze, najmilej witanym gościem o szczególnym statusie w naszej siedzibie w Alejach Jerozolimskich. Poczytując sobie za zaszczyt możliwość wydania księgi pamiątkowej z okazji pana jubileuszu, jeszcze raz gratuluję wybitnych dokonań oraz dziękuję za dotychczasowy wkład w rozwój wydawnictwa. Nieśmiało mam nadzieję na przyszłą, równie owocną współpracę.